Basia szesnaście, część pierwsza. Basia. Danielu, muszę ci powiedzieć, że wczoraj wieczorem wpadłam na pomysł. Pomyślałam, a dlaczego ja mam w nocy tracić czas? I kładąc się do łóżka, nastawiłam się na Bruno. I ręce parzyły, a nie tylko ręce. W pewnym momencie parzyły również podeszwy stóp. Kilka razy budziłam się w nocy, bo byłam po prostu w saunie. Ale teraz sobie przypominam, że to trwa już od dłuższego czasu, to rozpalanie mnie w nocy. Ja się stale wykopywałam spod kołdry. Troszkę pobyłam na zewnątrz, to znowu przykrywałam się kołdrą. I tak też było tej nocy. I tak sobie przypomniałam, no więc, ja robiłam to już dłużej. Daniel, pewnie też tak jest, że jak zasypiasz, no to myślami nie blokujesz energii życiowej. I ona wtedy też może napływać, a zwłaszcza gdy jeszcze masz miłe sny, których często się nie pamięta. A właśnie to mogły być te sny, w których dobrze się czułaś, otworzyłaś się i nieświadomie napełniałaś się Bożą siłą. Basia, ale muszę ci powiedzieć, że ja już znalazłam sposób, żeby czuć tę energię z rąk. Wystarczy, że pomyślę o Bruno. Jezu, chce mi się płakać w tym momencie. Czuję niesamowite wzruszenie. Mówię do ciebie o nim i już ręce pałają. Już energia płynie. Pięknie. To tak przyszło. Daniel, to jest wspaniałe. Każdy człowiek w pewnym momencie odkrywa taki swój przełącznik na tą energię. U ciebie jest to akurat myśl o Bruno i już płynie. Ja, Daniel, też często to mam, że na przykład idę sobie gdzieś na spacer, nabieram powietrza, powolutku wypuszczam, energia lekko płynie i pomyślę o Bruno i dużo mocniej ją odczuwam, intensywniej. Wtedy on pomaga jednak temu przepływowi. Cały czas jest jakby pomostem między naszym najgłębszym ja i tą elektrownią, którą jest Bóg, żeby ten prąd napływał do naszego ciała. Basia, tak, potrzebuje nas. Mamy zadanie do spełnienia na ziemi.
Daniel. Tak, my mamy zadanie do zrobienia na ziemi. I Bruno ma swoje zadanie, które powiedział, nie odpuści już, że tym razem zlikwiduje zło. Powiedział kiedyś, że zło ponownie chce zniszczyć ziemię. Czyli to się już kilka razy działo. Wspomniał też takie małe słowo atom. Także wiadomo, zło to jest duch przeciwny dobremu, a więc ten nieczysty. I sam z siebie nie może nic zrobić. A poprzez manipulację ludźmi, poprzez wysyłanie tych fałszywych myśli, manipuluje ludzkością. No i wpływa na naukowców, którzy cieszą się jak małe dzieci, że dokonują różnych odkryć. Z tym, że nie zdają sobie sprawy z tego, że są manipulowani i mogą stworzyć coś poprzez rozszczepianie atomów, że mogą doprowadzić do likwidacji Ziemi. Mogliby doprowadzić, gdyby pewnie nie było takich istot jak Bruno, które to wiedzą i przeciwdziałają. No to prawdopodobnie to wydarzyłoby się. Poza tym jeszcze, gdy Ziemia przez te próby jądrowe, nuklearne pod ziemią była na tyle naruszona, że zaczęła pękać, to było bardzo duże prawdopodobieństwo, że Ziemia rozsypałaby się. Natomiast Bruno poprzez tę energię, co się wszyscy na nią nastawiamy, opasał Ziemię takim pasem energetycznym, żeby do tego nie doszło. I nawet na niektórych zdjęciach zauważysz taką kulę z krzyżem i z taką opaską dookoła. To jest właśnie taki symbol jego działania. Bo Bruno przyszedł na ziemię, żeby pomóc ludziom i przekazać tę informację, tę wiedzę, jak napełniać się Bożą siłą, żeby jak najszybciej wzrastać, rozwijać się, oświecać. Ale też przyszedł właśnie po to, żeby zabezpieczyć ziemię przed rozpadnięciem się. To też było jedno z największych jego zadań. No i to wykonuje. Bruno powiedział, że nie spocznie, dopóki nie zniszczy zła, poprzez to, że przywróci wszystkich ludzi do stanu boskiego, do boskiej jedni. Basia. Gdyby tylko ludzie wiedzieli, że te złe myśli to są myśli od zła, żeby tylko wiedzieli.
Daniel, myślę, że to wszystko nabiera rozpędu, bo świadomość ludzi wzrasta. Nadejdzie na pewno ten dzień, ponieważ mamy to obiecane. To nawet wiemy z książki o mistrzach, że mamy obiecane, że ta cywilizacja tym razem nie upadnie, że podniesiemy się do stanu, w którym wszyscy przebudzą się. No i wszyscy odwrócimy się od zła. I ta planeta, Ziemia, będzie wyzwolona od zła. I to będzie jedna z planet, takich świetlistych, na których zło nie będzie dopuszczone. A też wielu mistrzów i wielu ludzi na świecie, co jest tak bardzo uspokajające, ponieważ też wiemy to, między innymi od mistrzów z tej książki, że istnieją ludzie na świecie. Są potworzone tak zwane bractwa. Coś takiego jak białe bractwa. Chodzi o to, że to są różni ludzie, którzy mają różne możliwości, umiejętności. Mają dostęp do dużych zasobów finansowych. Są wpleceni w świat polityki, świat biznesu, w różne instytucje. I oni działają na naszą korzyść. Z tym, że oni są nieoficjalni. O nich nie słychać. No wiadomo, strona przeciwna jest hałaśliwa. To wszyscy o nich słyszą. I stąd też to napędza dużo niepokoju w ludziach. No bo nie są świadomi, że jest też ta strona pozytywna, która jest o wiele silniejsza, natomiast nie ujawnia się póki co, ponieważ nie chcą, aby ta strona negatywna przeciwdziałała planom i strukturom i założeniom, jakie są realizowane dla dobra ludzkości i ziemi. Oni się ujawnią w tym momencie, jak już zapną wszystko na ostatni guzik i już nie będzie odwrotu, już nie będzie możliwości zepsuć tego, co szykują od strony dobra. Jak już będzie wszystko pozapinane i będzie pewne, że już nie da się przeciwdziałać temu, to wtedy się ujawnią i objawią to wszystko. Na różne sposoby te informacje przenikają, ale są też w jakiś sposób zafałszowane. A ludzie są już tak zmęczeni tym wszystkim, że po prostu nie dowierzają.
Ale jeżeli ktoś ma głęboką wiarę i potrafi zaufać Bruno i wskazówkom, które on pokazał, tak jak w tej książce Życie i nauka mistrzów Dalekiego Wschodu, to tam jest wyraźnie napisane, że te bractwa istnieją. One się rozwijają. Wielu ludzi, z którymi rozmawiam, też mają skądś pozytywne myśli, co robić, jak robić, żeby pomagać. Właśnie przez to, że gdy czują się dobrze, to sobie wyobrażają, że na ziemi nie ma już zła, że wszyscy są dobrzy, że ziemia jest piękna i odrodzona po tych wszystkich zniszczeniach. I oni robią to tak, jakby intuicyjnie, sami z siebie. Natomiast skąd indziej wiem, że ci ludzie, te bractwa i różni inni działają też w świecie, może takim bardziej publicznym, ale w medytacjach też są kluby potworzone. Oni się spotykają w tej wyższej przestrzeni, czyli nie są fizycznie koło siebie, ale są rozmieszczeni na całej ziemi i oni zajmują się wyłącznie stroną duchową. Non-stop medytują, przebywają w tych wysokich energiach. Oni są połączeni między sobą i porozumiewają się tak jak my za pomocą telefonu. To oni porozumiewają się telepatycznie i tworzą takie myślokształty energetyczne i wysyłają je w świat. I te myślokształty energetyczne dochodzą do naszych umysłów i my je rozpoznajemy i odbieramy jako nasze myśli, nasze wymysły czy nasze intuicyjne przebłyski. Natomiast często to są właśnie specjalnie tworzone takie myślokształty, bo teraz jest na przykład czas potrzebny na to, żeby były takie i takie wizualizacje i takie i takie pragnienia jak największej ilości ludzi dla Ziemi, czy jakichś tam działań, które mają pomóc Ziemi. No i ni stąd, ni zowąd nagle dostajemy takie myśli. No dobrze, jakąś mam ochotę, to w ten sposób będę sobie myślał, będę sobie marzył.
No to sobie leżę, marzę, ale to właśnie jest to, że poprzez to, co tworzymy w naszym umyśle, utrzymujemy to w wysokiej energii, w pozytywnym nastroju. No to właśnie tworzymy. I im więcej nas to robi, no to właśnie to tworzy. I to jest właśnie zadanie i działanie tych ludzi, którzy tworzą te myślokształty i nam je wysyłają. Tak jak ja, zdarzyło się, że odkrywałem jakieś tam swoje pragnienia. Tworzyłem w umyśle tego typu sytuacje, zdarzenia, tak jak na przykład te osady dla ludzi dobrej woli, którzy idą drogą taką jak ja, wykupić jakąś ziemię w górach, w pobliżu strumienia, jeziora, żeby można było wytwarzać darmowy prąd, czyli przepuszczać wodę przez turbinę i w ten sposób uzyskiwać prąd. No i takie mam właśnie pragnienie, żeby wybudować tam sanatorium dla duszy i ciała, dom emeryta i dom dziecka. Chciałem to wszystko połączyć, a do tego jeszcze przyciągnąć ludzi i dobrze by było, żeby powstało rolnictwo ekologiczne. A oprócz tego jeszcze laboratoria zajmujące się rozwojem nowych technologii. I żeby ludzie dobrej woli mogli sobie tam budować dom według ich marzeń. No i żebyśmy sobie zakładali takie społeczności na całym świecie. No i myślałem, że ja to sobie wymyśliłem, ale później odnalazłem takich ludzi, którzy mieli takie same pragnienia i te same dążenia. Później dowiedziałem się od jednego z mistrzów, że są te bractwa i są ci ludzie, którzy tworzą te myślokształty, żeby do nas docierały. I zorientowałem się, że to wychodzi właśnie z takiego centrum. Ludzie, którzy mają do tego jakieś predyspozycje, widocznie ja, Daniel, mam i inni też mają, no to otrzymujemy je i przyjmujemy je jako nasze myśli i je wizualizujemy. I podejrzewam, że z czasem znajdą się warunki i możliwości, żeby to urzeczywistnić. Bo to wystarczy, że spotka się kilku ludzi o podobnych marzeniach i znajdą się na to pieniążki, no i zacznie się dziać. A poza tym, z tego co wiem, już powstają takie miejsca.
Basia, czy znasz Anastazję z Syberii? Autorem książek o Anastazji jest Władimir Megre. Anastazja to osoba, która samotnie mieszka w tajdze syberyjskiej. W tej chwili ma syna z Megre. Ona zapoczątkowała ruch w Rosji, że ludzie wykupywali małe kawałki ziemi i według określonego, zbadanego schematu stawiali dom, kopali studnię, sadzili drzewa, robili miejsce na warzywniak. I to jest bardzo popularne w Rosji. Czy to się rozwinęło, to tego nie wiem, bo książki o niej czytałam po rosyjsku ponad dwadzieścia lat temu. Te książki napisał Megre i jak je czytasz w oryginale, nie w przekładzie, to jakbyś czytał biały wiersz. Jest w tej książce coś w postaci rymu, rytmu i jak czytasz, to wiesz, że to nie jest zwykła książka. To nie jest jedna taka strona, tylko cała książka jest tak napisana. I wszystkie te książki. I to, co ty powiedziałeś, to już jest w Rosji. Daniel, to też już powstaje w innych państwach, na różnych etapach, na różną skalę. Są nawet całe miejscowości, które zostały jakby wykupione i one tworzą takie enklawy. Tak, że to już się dzieje na różne sposoby. To się rzeczywiście dzieje. Nawet w niektórych krajach rządy to zrobiły. W Hiszpanii jest wyspa, na której było dosyć biednie i ludzie żyli w bardzo trudnych warunkach, a w tej chwili jest to jedno z najlepszych miejsc na świecie do życia, ponieważ zrobiono tam sztuczne jezioro na pewnej wysokości i przepuszczana jest woda. Wykopano dziurę, zalano żelokwasem, zrobiono taki potężny akumulator. Woda, spływając z góry specjalnym tunelem, gdzie jest turbina, produkuje prąd. Ten prąd jest za darmo. Cała wyspa ma darmowy prąd. To podniosło pozytywnie na tyle stopę życiową tych ludzi, że na dzień dzisiejszy, jak tam przybywają turyści, to mieszkańcy dzielą się za darmo owocami, warzywami, nawet nie chcą pieniędzy. Samochody nie spalają żadnego paliwa, bo są same elektryczne samochody.
No i naprawdę odniosło to skutek. I wiem, że jeszcze w kilku innych miejscach na Ziemi coś takiego powstało, takie typowo ekologiczne, gdzie właśnie prąd jest za darmo. I to wszędzie zdaje super egzamin. Nawet jest w tej chwili projekt w jakiejś części Hiszpanii też to było próbowane, żeby dać ludziom pewną sumę pieniędzy gwarantowaną. Czyli na przykład w Polsce w tej chwili przy zasiłku takim najniższym siedemset złotych, no to gwarantowane musiałoby być, że każdy musi dostać, czy pracuje, czy nie pracuje, musi mieć na życie półtora tysiąca złotych. W pewnych rejonach Hiszpanii wiem, że ten projekt był w fazie prób. Zrobili takie sytuacje i chcieli zobaczyć, czy ludzie się rozleniwią, przestaną pracować, zaczną na przykład pić. I okazało się, że nie, że to odnosi skutek właściwie pozytywny, ponieważ ludzie, kiedy im niczego nie brakuje, to chętniej zabierają się za pracę, które uwielbiają, które lubią i są w tym bardziej wydatni. I wiem, że jest projekt bardziej światowy, że ma on z czasem wpłynąć na cały świat. Póki co to jest ten projekt, ale jest jeszcze jakiś przeciwny, który odczuwamy przez te różne dziwne historie, które się dzieją. Ale coraz częściej się słyszy, że ten projekt zostanie wprowadzony, żeby te stawki minimalne na życie dla ludzi powstały. I to, czy ktoś pracuje, czy nie pracuje, obojętnie, ma mieć taką sumę i koniec. Żeby nie musiał kraść, żeby go było stać na jedzenie i na pokój, w którym może sobie żyć w spokoju. Basia, słyszałam o tym w Holandii i to słyszałam w dwa tysiące dwudziestym roku. Nie śledziłam tego tematu, jak się rozwija, ale wiem, że ten temat był również poruszany w Holandii. Ale w tym momencie przyszła mi myśl do głowy, bo ty masz znajomą w domu dziecka. Gdyby zorganizować takie sesje, zebrać dzieci w grupie i pytać ich, a co myślicie o wiośnie? Co myślicie o lecie?
Osoba, która rozmawiałaby z dziećmi, pomagałaby dzieciom kreować marzenia o przyszłości Ziemi. Te takie pozytywne. No bo co jest największą siłą? Właśnie marzenia. Daniel. Marzenia, wizualizacja i przeżywanie ich tak, jakby się już wydarzyły. Basia. Wpis z dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o myślokształtach. Danielu, w odcinku, który teraz nagrywam, mówisz o myślokształtach, pozytywnych myślokształtach, ale są również uparte myśli z negatywnego źródła. Bardzo ważne jest, aby tym negatywnym myślokształtom nie pozwolić rozwinąć się w sobie. Co zrobić? Ja właśnie pięć dni temu dostałam uparcie powracające negatywne myślokształty i nie mogłam ich przezwyciężyć. Aż przypomniało mi się, że jeśli nie podejmę zdecydowanych kroków, to te myślokształty doprowadzą do przykrej dla mnie sytuacji. A więc napisałam do pewnej osoby bardzo przyjaźnie, bez zarzutów, co ja w tej chwili zrobię i dlaczego to zrobię. Odpowiedź przyszła pozytywna i te negatywne myśli natychmiast przestały napływać. Co zrobiłam? Przecięłam negatywny powód powstawania negatywnych myśli. A więc tak jak zadrę, która weszła w palec i dokucza. Trzeba usunąć, mimo że to boli. Tak też trzeba rozwiązać powód powstawania negatywnych myśli. O ile nasz kanał przedstawia dla Ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla Ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.